Siema, siema, egzotyczna działka z tej strony. To jest Vivax, Phyllostachys, Phyllostachys Vivax. Dzisiaj taka mała aktualizacja. Chciałem wam pokazać, jaki jest stan e, kępy. Oczywiście kępy w cudzysłowie, ponieważ wiadomo, nie jest to bambus kępowy, a drzewiasty, rozłogowy. Ale chciałem wam zobaczyć, co się dzieje w środku. No i oczywiście poszukiwanie kłów. Wybierzmy się wszyscy na poszukiwanie wychodzących kłów. Już wam wyjaśniam, dlaczego tu jest taki bajzel. Dlatego, że <clears throat> o, te suche gałęzie dałem tutaj specjalnie, ponieważ jakieś zwierzę mi tutaj kopało. Hmm, jakaś dziura była takiej wielkości. E, zasypałem tą dziurę już e, rok temu, ale coś tu, coś tu się działo. E, zasypałem, udeptałem, uzupełniłem ziemię. I dlatego dałem takie suche gałęzie pościnane, żeby tutaj żadne zwierzę już nie miało zamiaru ponownego kopania sobie nory. No i właśnie, dlaczego, dlaczego zostawiłem tutaj takie suche, martwe mm, pędy, tak? Dlatego, że mieszkam niedaleko gór i tak jak dzisiaj są takie wichury, huragany wieją. I zawsze zdarza się to jakoś od połowy maja do, do końca czerwca. Akurat specjalnie, <laughs> specjalnie, akurat yy, zawsze wtedy, kiedy wychodzą nowe kły. Więc zostawiłem, dlatego że z tyłu, za tym bambusem znajduje się altana. Na tej wysokości jest rynna. Jak widzicie, bambusy wieją w tą, w tą, ale często też idzie wiatr w tą i napiera na altanę. I co się dzieje z młodymi pędami? Pach. Zostają złamane. Dlatego im więcej suchych pędów jest tutaj, przynajmniej no powiedzmy do połowy lata, to one amortyzują całą tą kępę i tworzą jedną strukturę, która wzmacnia młode pędy. Tworzy jedną wielką masę. I dzięki temu mniejsze ryzyko jest na złamanie młodych, kruchych, wychodzących pędów. No i właśnie, chodźmy zobaczymy, czy coś tutaj wyłazi. Tak naprawdę to muszę wam powiedzieć, że już wcześniej patrzyłem i wyłazi jeden zawodnik. I chciałem się pochwalić nim i wam pokazać. O takie grubości pały. A to są zeszłoroczne. I nie wiem, czy dostrzegacie już tego zawodnika. O, tu się znajduje. Proszę bardzo. Piękny, co? To jest pierwszy, pierwszy kieł w tym roku.
No coś pięknego. Dobra, to chyba będzie na tyle. Obsypałem jeszcze tutaj mączką bazaltową. Eee, I tutaj właśnie zostawiłem w tej starej kępie tutaj jeszcze suche właśnie pędy. Tutaj, tutaj. I one idą aż tam do góry. No wiadomo, wszystko zasłania tą tutaj obskurną ścianę starą. E, ale chodzi głównie o to, żeby amortyzowały te wiatry i żeby nie napierały na młode kły, żeby wiatr nie złamał. No właśnie o to chodzi, więc jeśli ktoś ma podobną sytuację i ma przy budynku jakimś swojego vivaxa i wieją wiatry, to polecam takie coś zrobić, a później na przykład w połowie lata e, zacząć wycinać te stare, stare pędy i przerzedzać e, kępę, czy tam lasek, jak zwał, tak zwał, nie? Okej. Więc to taka moja porada. Trzymajcie się. Do następnego.